Księga Izajasza, rozdział 41, część 1.
Słuchajcie mnie w milczeniu, wyspy, wy zaś narody, nabierzcie siły. Niech przystąpią, a potem niech mówią. Razem stańmy do rozprawy.
Żydzi nie byli narodem żeglarzy, także dla Izajasza wyspa była czymś trudno dostępnym. Wzywał ludzi żyjących na całej ziemi w najbardziej niedostępnych miejscach, żeby zestawili swoją moc z mocą Boga.
Któż wzbudził na wschodzie tego, któremu towarzyszy zwycięstwo na każdym kroku, który poddaje narody swojej mocy i podbija królów, którego miecz ściera ich jak proch, a łuk rozwiewa jak plewę. Gdy ich ściga, przechodzi bezpiecznie, swoimi nogami nie dotyka ścieżki.
Dowodem potęgi Boga będzie jakiś władca ze wschodu, który będzie dokonywał niezwykłych podbojów. Nikt nie będzie w stanie oprzeć się mu.
Któż tego dokonał i uczynił to? Kto od początku powołuje do życia pokolenia ludzkie? Ja, Pan, jestem pierwszy i ja też będę z ostatnimi.
Dokonania tego króla, którego wspiera moc Boga, to tylko jeden z przejawów tego, że Bóg kieruje wszystkim, powołuje ludzi do życia i był zanim ludzkość powstała i będzie, kiedy jej historia się skończy. Był zanim ludzkość powstała i będzie, kiedy jej historia się skończy.
Widziały to wyspy i ulękły się. Krańce ziemi przeraziły się, zbliżyły się i zeszły.
Ludzie będą widzieli tą moc Boga i zjednoczą się.
Jeden drugiemu pomaga i mówi do swojego brata, śmiało. Tak zachęcał rzemieślnik złotnika, a gładzący młotem blachę kowala, mówiąc o zlutowanej robocie. Dobre to jest. Potem to przybił gwoździami, aby się nie chwiało.
Nastąpi zjednoczenie ludzi, ale to będzie zjednoczenie przeciwko Bogu. Ludzie będą nawzajem się utwierdzać w bałwochwalstwie. Wytwórcy bożków będą się nawzajem zachęcać i ten fakt, że bożka trzeba będzie przybić gwoździami, żeby się nie przewrócił, wcale nie spowoduje, że ludzie zwątpią w jego moc.
Lecz ty, Izraelu, mój sługo Jakubie, którego wybrałem, potomstwo Abrahama, mojego przyjaciela, ty, którego pochwyciłem na krańcach ziemi i z najdalszych zakątków powołałem, mówiąc do ciebie, sługą moim jesteś. Wybrałem cię, a nie wzgardziłem tobą. Nie bój się, bom ja z tobą. Nie lękaj się, bom ja Bogiem twoim. Wzmocnię cię, a dam ci pomoc. Podeprę cię prawicą sprawiedliwości swojej.
W tym świecie pełnym bałwochwalstwa Izrael ma być przedstawicielem Boga. Bóg stworzył sobie ten naród, wyprowadził go od Abrahama, który był jego przyjacielem, i pomimo tego, że ten naród dał wiele powodów, żeby wzbudzić pogardę Boga, to Bóg nim nie gardzi i obiecuje pomoc.
Oto zawstydzą się i będą pohańbieni wszyscy, którzy pienią się na ciebie. Będą unicestwieni i zginą ci, którzy się z tobą spierają. Szukać będziesz, lecz nie znajdziesz tych, którzy z tobą walczą. Będą unicestwieni i zmiarnieją ci, którzy z tobą wojują.
Izrael jako przedstawiciel Boga będzie wywoływał nienawiść u innych narodów, ale w konfrontacji z ludem Boga te inne narody będą przegrywać, kiedy Bóg będzie za Izraelem, kiedy ten naród będzie wierny. Wtedy inne narody będą haniebnie przegrywać i przeciwnicy Izraela znikną, zostaną unicestwieni.
Bo ja, Pan, jestem twoim Bogiem, który cię ująłem za twoją prawicę i który mówię do ciebie: nie bój się, ja cię wspomogę. Nie bój się, robaczku Jakubie, ty garstko Izraela. Ja cię wspomogę, mówi Pan, twoim odkupicielem jest Święty Izraelski.
Chociaż Izrael jest mały w porównaniu ze swoimi przeciwnikami, to Bóg będzie go prowadził, będzie go osłaniał i obiecuje mu, że nie musi się bać. Bóg jest odkupicielem Izraela. W tych czasach, kiedy była pisana ta księga, odkupiciel to był ktoś, kto był zobowiązany do tego, żeby wykupić swojego krewnego, który znalazłby się w niewoli, który był obowiązany zaopiekować się wdowami i sierotami, które nie mogą same zadbać o siebie. Odkupiciel był też zobowiązany pomścić tych, którzy byli powierzeni jego opiece. Tak Bóg przedstawia się wobec Izraela.
Świt już się budzi, więc wstań, przetrzyj oczy, idź do ludzi i powiedz im, że ich kocham. Słońce już wstało, ciepło wokoło, ludzie wokoło, więc powiedz im, że ich kocham. Posyłam was na każdy dzień, bo ludzie wciąż nie znają Mnie. Posyłam was znów jeszcze raz na ciężki trud, który już znasz. Gdy idziesz ulicą, gdy jesteś wśród ludzi, to podejdź śmiało i powiedz im, że ich kocham. Przypomnij im o mnie, o mojej miłości, bo już zapomnieli i powiedz im, że ich kocham. Posyłam was na każdy dzień, bo ludzie wciąż nie znają mnie. Posyłam was znów jeszcze raz na ciężki trud, który już znasz. Posyłam was na każdy dzień, bo ludzie wciąż nie znają mnie. Posyłam was znów jeszcze raz na ciężki trud, który już znasz. Posyłam was.